Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
I co? Kurczę, jaki z tego wniosek? Kto rządzi?
Tak wam się wydaje tylko, kurde, roboty tyle.
Co?
A ty co?
Kurde.
Co? Roboty tyle? Wszystko sama?
Danusia, ale wiesz, nie, ja tak żartowałem sobie tylko, tak wiesz, chciałem.
No jak? No, aby fru na scenę, a ja tam sama zostaję.
Ale no to taki żarcik był, wiesz, no.
Wskakuj. Koniec gadania, wskakuj.
No wiesz, tak.
No nie ma, nie ma.
No tak tu, no.
Pomachaj państwu. Wystarczy.
Słuchajcie, przed wami orkiestra Dęta, pierwszy Avenger, Danuta Siódmiak.
Dobrze, dobrze.
Przed wami Kapitan Ameryka Marsz.
Jesz i jesz, dopóki się race palą. Niech żyją nam.